Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na y, symbole sabiańskie na czwartek dwudziestego piątego marca. Najpierw potasujemy karty. Mam nadzieję, że środa minęła Wam całkiem sympatycznie i obyło się bez jakichś y, przewrotnych niespodzianek. Dobra, i teraz zobaczmy, co my tutaj wylosujemy. Dobra, mamy dwudziesty stopień, ale zobaczymy jeszcze czego. Czego będzie ten dwudziesty stopień? Nawet dzisiaj nie odpaliłam świeczki, wiecie? Nie wiem, jakoś tak całkiem z głowy mi wyleciało. Z głowy mi uszło. Zrobimy tak i zrobimy tak. I stąd wyjmiemy. dwudziesty stopień koziorożca. Hmm. Już Wam, kochani, czytam. Co to tutaj ten dwudziesty stopień koziorożca mówi? O, dobra, mamy. Ukryty chór śpiewający podczas nabożeństwa religijnego. Symbol ukryty chór śpiewający podczas nabożeństwa religijnego przedstawia głosy, muzykę, świętowanie i oddawanie czci przez grupę ludzi. Chór gromadzą się, by czcić poczucie jedności i wspólnoty, ponieważ są ukrytym chórem, pozostają niewidoczni, wspierając i wspomagając odprawianie rytuałów duchowych lub wspólnotowych. Muzyka podnosi ducha, a dźwięki głosów również mogą być bardzo uwznioślające. Pieśni śpiewa się z muzyką lub bez. Dobrze wykonane mogą wydawać się wręcz niebiańskie dla ucha, serca i umysłu, tak obecnych i słuchających, jak i samych uczestników. Wyrocznia. Podczas celebrowania jedności duchowej nigdy nie jesteśmy naprawdę odizolowani, oddzieleni czy sami. Wykaż się wrażliwością na swój pierwiastek kobiecy, intuicyjny. Możesz w ten sposób usłyszeć pewne przesłanie, choć w pierwszej chwili niekoniecznie będzie ono widoczne. W chwilach medytacji, wyrażania szacunku, oddawania czci i składania podziękowań możesz usłyszeć głos lub głosy. Ukryty chór może oznaczać głosy, które przypominają nam o naszej historii, uwarunkowaniach genetycznych, a nawet o przeszłych życiach. Uświadom sobie, że nie jesteś sam, że są inni ludzie, którzy czują tak samo. Każdy powinien czuć, że jego głos może zostać wysłuchany. Przez długi czas kobietom odmawiano głosu w kościele. Obecnie głosy kobiet są coraz wyraźniejsze w ortodoksyjnych podwojach. Czy słyszysz ten chór i chcesz się do niego przyłączyć? Korzystnie jest harmonizować się z innymi, ponieważ dzięki temu albo entuzjastycznie włączamy się w chór, albo śpiewamy nieco ciszej, zachowując dystans i nie odczuwając przy tym skrę- skrępowania czy dyskomfortu.
Ten symbol może wskazywać zarówno na wsparcie wspólnoty dla radosnej celebracji życia, jak i na bezmyślną paplaninę dotyczącą kwestii związanych z etyką, moralnością, przekonaniami, stylem życia i tak dalej. Twarze ludzi ukrytego chóru niekoniecznie muszą być rozpoznane, by ich pieśni, słowa, opinie czy głosy zostały wysłuchane. Słowa klucze. Przesłanie w tle. Głosy wcześniej niesłyszane i niezauważane. Mężczyźni, kobiety i Kościół. Wrażliwość na duchowość, przemawianie za zamkniętymi drzwiami, głosy znikąd, melodie z przeszłości, chóry, organy i muzyka organowa. Głosy z zaświatów, pieśni, nuty przemawiające z, ukry- z ukrycia, jasnowidzenie. Jako przestroga. Przesadne zaufanie wobec przymiotów grupy, niedopuszczanie pierwiastka kobiecości, dyskryminowanie ludzi, którzy nie są uduchowieni albo uznanie, że niektórzy po prostu tacy nie są. Głosy w tle, mówiące ludziom, jak powinni żyć. Wykorzystywanie ukrytego sensu, żeby manipulować ludźmi, czasami poprzez poczucie winy. Plotki, wiadomości, które nie mają sensu, obawa przed śpiewaniem. I teraz jeszcze, kochani, yy, jakiś standardowo, yy, no, yy, zapomniałam, dobra, ale już Wam czytam. Na przykład: śpiewajmy przez całą drogę, droga stanie się mniej nużąca. Wergiliusz. Oczywiście, że muzyka to ogromna trudność. Widzicie, jeśli ktoś wykonuje dobrą muzykę, ludzie nie słuchają, a jeśli ktoś wykonuje złą muzykę, ludzie nie rozmawiają. Oscar Wilde. Ukryta harmonia jest lepsza niż oczywista. Alexander Pope. To, co niewidoczne, śpiewa, my zaś jesteśmy tego świadkami. Rita Dove. Uciszmy się, byśmy mogli usłyszeć szepty bogów. Ralph Waldo Emerson. Yy, kochani, to by było na tyle z symboli sabiańskich. Dopasujcie się tam do siebie, yy, swoje sytuacje, swoje życie, nie? I teraz powiem Wam o wibracjach. Yy, wibracja sprzyja budowaniu więzi międzyludzkich. Yy, to na pewno. Wibracja sprzyja też okazywaniu uczuć w dniu jutrzejszym. Pokazywania tego, co mamy głęboko w sercu. W trudności, jakie możemy, możemy mieć, no możemy nie być zbyt błyskotliwi z kolei, nie? Może nam też, mogą nam do głowy też nie przychodzić jakieś świetne pomysły. Raczej będziemy taki, tacy bardziej wycofani i to może być ta trudność, nie? Możemy chcieć się właśnie wycofywać jutro. Jak to pokonać, kochani? Szukać sobie nowych perspektyw, nowych możliwości, szukać sobie mm, nowego celu, nowej, now, nowych kierunków, ale i też dać się ponieść, też trochę y, być bardziej spontanicznym niż y, zazwyczaj, bo mm, Tu w tych trudnościach, no niestety możemy nie chcieć być y, spontaniczni, nie? Więc jak pokonać? Tu właśnie karty zalecają, żeby jak najbardziej być jutro y, spontanicznym, ale i też, tak jak jest tu napisane w symbolach sabiańskich, żeby postarać się usłyszeć ten głos, który był do tej pory nieusłyszalny przez nas, niesłyszalny ani niezauważalny. Może to jest, wiecie, jakaś, ym, jakaś podpowiedź dla nas na jutro, nie? Dobra. I teraz co kalendarz księżycowy nam mówi? Poczekajcie. Yy, tak. Właściwy czas na obcinanie włosów. Yy, nie jest właściwy czas na operacje medyczne i zabiegi chirurgiczne. Yy, dobry czas na farbowanie włosów. Zły na depilację. Dobry czas na rozpoczęcie uprawiania sportów. Zły z kolei na, mask, na stosowanie maseczek regenerujących, łagodzących i odmładzających. Dobry czas na y, y, zabiegi związane z brwiami. Y, I co tutaj jeszcze mamy, kochani? Dobry czas na prace naprawcze albo na remonty w domu i bardzo dobry czas na sprzątanie y, mieszkania, sprzątanie domu, na jakieś generalne porządki. Czyli śmialutko możemy zacząć myć okna, y, no bo wiecie, w myśl tego, y, że święta idą, a zając nie przyjdzie, jak nie będą pomyte okna, nie? No właśnie, to jest bardzo ważna rzecz. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego na jutro. Pamiętajcie, żeby nadstawiać jutro ucha, ale tego wewnętrznego ucha. Może i nawet nie, może tego zewnętrznego również, może ono się nam do czegoś przyda, może będzie jakąś wskazówką. Kochani, do zobaczenia, do jutra, pa pa.